Żandarmi, żandarmi. Oczywiście to nie byli żandarmi, była to Abwehra, która ostrzelała dom, weszła, zabrała. Po 8 godzinach odjechali, zabierając Grzesia, czyli radiotelegrafistę. Miałem niespełna 13 lat, kiedy w lesie oborskim koło Glinianek, tych, którzy znają Konstancin, to wiedzą, jak to jest ukształtowane. Przyjeżdżał do nas raz w tygodniu instruktor, niejaki Marcin, to oczywiście był pseudonim, i tam spotykało się 6-7 wybranych chłopców i on nas uczył, jak się powinno rzucać granaty, że najpierw się zawleczkę wywleka i potem prostym ramieniem należy rzucać, żeby ramię było proste. Wszystko to tak jak za pierwszej wojny światowej. I tam w tym lasku uczestniczył w tych ćwiczeniach mój rówieśnik Grzegorz. Opowiadam to, żeby uzmysłowić sobie i innym, że historia płynie swoim torem i zaskakuje nas i stawia nas w obliczu pewnych zadań, po której stronie człowiek właściwie jest. Otóż z tym Grzesiem grałem później namiętnie w piłkę nożną w robotniczym klubie sportowym Mirków, z fabryki papieru Mirków. Był świetnym obrońcą, ja grałem na bramce. Graliśmy w juniorach, graliśmy potem w pierwszej drużynie i oto nagle się dowiaduję, że Grzesio pewnego dnia w jakiejś kłótni miłosnej zastrzelił swoją dziewczynę z pistoletu TT, co uzmysłowiło nam wszystkim, że jest agentem Urzędu Bezpieczeństwa i urzęduje tajnie w tak zwanym Białym Dworku, który w Konstancinie był znany z tego, że jest po prostu siedzibą Urzędu Bezpieczeństwa. I tak w takim krótkim rysie można powiedzieć, że nigdy do końca nie wiemy, uczestnicząc w toku historii, kto jest kim i w jakiej skórze się nam objawia i czy my sami jesteśmy zdolni być do końca w swojej skórze, czy niestety w cudzej. Dla mnie cezurą życia był rok 1943, właśnie te szare szeregi, właśnie to, co W naszym domu, w willi w Konstancinie, która nazywała się Boryczówka, a nazywała się tak dlatego, że mój ojciec pochodził ze wsi Boryczówka. I w tej willi ja wkraczałem jakby w swoje dziecięco-dorosłe życie jako uczestnik wielkich wydarzeń, również intelektualnych, dlatego że do mego brata, który był poetą, oprócz tego, że był w konspiracji, przyjeżdżali z ugrupowania poetyckiego Sztuka i Naród, jego wybitni przedstawiciele tej grupy, jak Topornicki, Gajcy, Żytomirski, po tej stronie, po stronie gospodarzy, którzy reprezentowali pismo Dźwigary konspiracyjne, był mój brat, Joanna Żwirska, Stolarek, Zalewski, Witold. I ja wsłuchiwałem się w te wszystkie ich rozmowy. Oni odbywali jakby takie siesty poetyckie, a równocześnie wszyscy byli na ogół żołnierzami podziemia. Żwirska była łączniczką, mój brat należał do konspiracji. Wszyscy byli jakby w tym podwójnej tej swojej roli. I to zdecydowało jakby o tym, kim ja chciałbym być. I ten klimat zagościł tak w mojej wyobraźni, że żyłem wszystkimi sprawami tych ludzi dorosłych, słuchałem ich rozmów, dyskusji, aż do tego stopnia, że w wieku 13 lat, w 1943 roku, zadebiutowałem <clears throat> krótkim opowiadaniem w konspiracyjnym piśmie Dźwigary. Otóż w tym piśmie w każdym numerze raz na miesiąc był tak zwany podwał, mówiąc językiem dziennikarskim, czyli taka część strony, w której drukowano, tytuł był Profile cienia. Były to na ogół jakby takie wspomnienia o tych, którzy zginęli w międzyczasie w różnych wojennych wydarzeniach. A ja opisałem tam historię, jak żandarm, zabiwszy młodego Żyda w odległości 100 metrów od naszej willi Boryczówka, kazał mi zakopać tego trupa i ja opisałem jakby to nie wprost jako jakiś obrazek z egzekucji, tylko pisałem to przez obraz mrówek, które nie mogą przejść przez kałużę krwi i topią się w tej kałuży krwi, którą ja mam zasypać piaskiem, bo żandarm jeszcze tam stał i czekał, jak się to wszystko skończy, a zobaczył, że ja Nieopodal stałem za ogrodzeniem z łopatą w ręku, kazał mi przyjść i zakopać tego. I tam dokonał się jakby mój debiut literacki w wieku 13 lat, co mówi o tym, jak wtedy jednak szybko się doroślało. W tym pierwszym autorytaryzmie konspiracja budowała charaktery, stawiała jakieś zadania i zmuszała do wzięcia na siebie jakiejś również odpowiedzialności za to, co się wtedy działo. I w tym 1943 roku, dlatego mówię, że to był dla mnie rok przełomowy, jakby wszystko, co najważniejsze, wtedy się zaczęło i albo mi utrudniało życie, <laughs> albo mi ułatwiało życie. Otóż w 1943 roku u nas w willi Boryczówka została zainstalowana radiostacja Armii Krajowej. Pamiętam radiotelegrafistę Grzesia i prawie dwumetrowego Jarka, który był przedwojennym pilotem wojskowym. Ja byłem ich jakby adiutantem. Specjalizowałem się w czyszczeniu i składaniu pistoletu Steyr z ułamanym kurkiem, ponieważ robiliśmy nawet konkursy, kto szybciej złoży ten pistolet i to było <laughs> moją ambicją, żeby nie ustępować szefowi ochrony tej radiostacji, ale wszystko przybrało inny obrót. Mój ojciec, jak się dowiedział, że już trzeci miesiąc ta radiostacja urzęduje na piętrze willi, powiedział natychmiast zlikwidować ten punkt, przenieść w inne miejsce. Ledwo z tym takim ojcowskim poleceniem mój brat się zjawił, kiedy ja stoję, jest październik 1943, czekam na lekcję na pięterku i nagle widzę, jak zajeżdżają. Znaczy dzień wcześniej rozmawialiśmy z moją mamą, co tak w nocy w kółko krąży nad nami samolot, Storch. To był Storch, który miał zresztą, te samoloty miały tam niedaleko lotnisko koło Obór na polach. Ale krążył nad nami całą noc. Nazajutrz jeździł całą noc samochód. Co chwila, to była rzadkość, wtedy nie słyszało się samochodów. Słyszeliśmy, że objeżdża te uliczki wokoło samochód. No, na trzeci dzień uprzytomniliśmy sobie, że koło naszego domu kręcił się człowiek z obwiązaną bandażem głową. Prawdopodobnie miał tam słuchawki.
które odbierały jakieś sygnały. No i wreszcie nadszedł początek października, kiedy widzę, że zajeżdżają 4 samochody osobowe, ludzie po cywilnemu, bo to była Abwehra, wyskakują. Ja wpadam do pokoju, gdzie była radiostacja. Oczywiście ona była w skrytce w tym momencie, w schodach, ale mówię, nie wiem dlaczego, bo to byli ludzie po cywilnemu, mówię, żandarmi, żandarmi. Oczywiście to nie byli żandarmi, była to Abwehra, która ostrzelała dom, weszła, zabrała. Po 8 godzinach odjechali, zabierając zarówno Grzesia, czyli radiotelegrafistę, jak i Jarka, który miał być ochroniarzem. Oni usiłowali wyskoczyć przez dach na drugą stronę domu, zostali ostrzelani. Wszystko się skończyło tym, że 2 tygodnie później ich nazwiska były na Bekanntmachung w Warszawie jako ludzi rozstrzelanych. A ja z mamą dostałem polecenie Armii Krajowej, żeby notabene jeszcze po wyjściu Abwehry jestem dumny, że Abwehra nie była w stanie pokonać naszej skrytki w schodach, bo tylko ja i Jarek chowaliśmy tam te kawałki radiostacji i broń i fałszywe papiery i tak dalej. Obstukali oni całe schody i tak dalej, ale nie znaleźli w poręczy takiej skrytki, w której się uchował jeden pistolet, egzemplarze kenkart do wypełnienia, amunicja i jakieś szczegóły. Ja to wszystko wyniosłem w nocy do naszych sąsiadów Strasburgerów przez lasek urzędujących i na tym się skończyła historia radiostacji. A ja wylądowałem na to polecenie, żeby rozproszyć wszystkich, którzy mają coś wspólnego z tym miejscem. Ja wylądowałem u Stanisława Likiernika, znanego żołnierza KDW, Kolegium A na Żoliborzu, w mieszkaniu na trzecim piętrze, gdzie wydaje mi się, że czasami historia zamienia się w jakieś groteskę i jakiś żart, bo pewnego dnia wyglądam przez okno na Mickiewicza i widzę, jak budy stają tuż przy naszym bloku i tam przy placu Wilsona. Wyskakują żołnierze, otaczają budynek. Ja wpadam do pokoju Stasia, mówię, żandarmi, wszystko jest otoczone. Stasio wyjrzał przez okno, postawił taboret w sieni, wspiął się na taboret, odsunął klapę na dach, podciągnął się i wyszedł na dach. Ja zabrałem taboret, położyłem do kuchni. Po jakichś 10 minutach oni przeszukiwali wszystkie piętra, żandarmi weszli do mieszkania. Pani Likiernikowa, siwa, piękna pani i ja czekamy, wchodzą. Czy są tu mężczyźni? Pani Wanda mówi, nie, nie ma, jest tylko on. Pokazuje na mnie, ja byłem jeszcze konus wtedy. A ten żandarm mówi, a to? I pokazuje na marynarkę wiszącą na krześle. I pani Wanda mówi, to jego, pokazuje na mnie. A ten mówi, <laughs> włożyć. I ja wkładam tą marynarkę i rękawy niestety zakrywają mi palce. Sytuacja się robi taka, że oni patrzą po sobie i w tym momencie ktoś z dołu ich zawołał, jakiś befel nastąpił i oni się zmyli, zostawili to wszystko i pobiegli. I ja w tej marynarce <laughs> zostałem i nieraz żartowaliśmy ze Stasiem, że chyba już czas, żebyś tą marynarkę mógł nosić, bo ona by już teraz ci nie zakrywała palców, ale już tej marynarki nie było. Ale dlaczego to tak opowiadam szczegółowo? Dlatego, że pewnym ciekawym zjawiskiem było to, że państwo Likiernikowie pochodzenia żydowskiego mieszkali w tym domu na Mickiewicza od przedwojny i do początku roku, do wiosny 1944 roku. Nie było, wszyscy wiedzieli o ich pochodzeniu żydowskim i nikt w ogóle nie widział w tym niebezpieczeństwa. Dopiero dozorca, no to już było po powstaniu w getcie, przyszedł, powiedział, tu się ktoś kręci i zaczyna wąchać. I wtedy dopiero Stasio z mamą opuścili to mieszkanie, przenieśli się gdzie indziej. Opowiadam to w ten sposób, żeby uzmysłowić jakby pewien klimat, w którym człowiek dojrzewał i w którym to wieku lat 13 w jakimś sensie Zamknął się mój okres przechodzenia z dzieciństwa w jakąś dorosłość, bo ostatni jeszcze taki akt, który pamiętam jako jeden z niewielu żyjących świadków, to był mecz piłkarski grupy poetyckiej Sztuka i Naród z Dźwigarami, ale to już odbywało się nie w Konstancinie, tylko w Zgorzale. Wieś Zgorzała pod Piasecznem, tam nas już wysiedlono wcześniej, Niemcy nas wysiedlili, tam w tej wsi znaleźliśmy jakiś pokój i tam mieszkaliśmy i tam mój brat urządził spotkanie. Ja wyszedłem piechotą z tej wsi Zgorzało na kolejkę Warszawa-Piaseczno i odebrałem najwybitniejszych poetów ówczesnej generacji. Poszliśmy na pastwisko pełno krowiego łajna i tam się odbył ostatni mecz piłkarski Dźwigary, Sztuka i Naród, a za miesiąc było powstanie.